Cześć, witam wszystkich. Zagrajmy w Mystic Towers, część siódma. Została nam ostatnia wieża z tych prostszych. A tak w ogóle to uwielbiam tą piosenkę, tą muzykę z menu, naprawdę. Jeżeli macie czas, to sobie zobaczcie na YouTube. Są jakieś filmiki, no. Mystic Towers Music. Czy coś w tym stylu. Naprawdę jest świetna. Dobra, jedziemy. Od razu mnie wrzucają i od razu monster. <laughs> I w ogóle nie mam nic. Nic, nic. Jestem goły. Nie, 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 nie. To jest... Aha! Już myślałem, że mnie zaatakuje. Jeżeli ktokolwiek się zastanawia, dlaczego akurat Mystic Towers wybrałem jako swój pierwszy lets play albo zagrajmy, to powiem, że nie wiem. Po prostu jest to taka lekka, przyjemna gra. Nie jest prosta, ale nie jest też jakoś bardzo trudna, przynajmniej te wieże, które... Ach! Chodź tu. Teraz przechodzę. One są... No spokojnie myślę, że jeżeli ktoś zacznie grać po raz pierwszy w tą grę, od początku, od pierwszej wieży, no to jak już dojdzie do tej wieży, no to spokojnie, nie... Green Dragon. Wcześniej był Black. Tak będę go nazywał. Czy mu się to podoba, czy nie? O! To jest za wysoko. Sprytnie. Naprawdę ciekawa jest ta gra. Wydaje mi się, że później, w późniejszych wieżach będzie dużo, dużo więcej takich zagadek, albo no, zagadkami to może za dużo to powiedzieć, zagadek, ale po prostu trzeba będzie więcej kombinować. A cóż to jest? Mówię o tym żółtym, bo szkielet to mnie jakoś nie dziwi. Nic mnie tu nie zdziwi. Były już chodzące jajka. Jakieś cytrusy. Ach, cholera, bo to jest... Blokuje mi. Dobra.
No, chciałbyś. Chciałbyś, chciałbyś. Fajnie wygląda. Ten, jak to nazwać? Set graficzny. Podoba mi się ta wieża. Oż! Jump! <laughs> Hehe! No i co z tego i tak... Aha, tu myślałem, że coś leży. Błąd. Oj, źle zaczynam, nawet nie wiem, co robię w tej chwili. Po prostu biegnę do przodu. Trzeba wymyślić jakąś sensowną strategię, czyli generator. Szukamy generatoru i szukamy bomby. I zapamiętujemy, że woda jest na trzecim piętrze. To jest środkowy zachód, powiedzmy. Coś w tym stylu. Idź stąd! Dobra. Coś mi się wydaje, że już tego nie otworzę. A jednak. O! Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Okej. Nie wiem dlaczego, ale... Aha, to żółte to sklep. Można tak to nazwać. Dobra, tu już nie mam klucza. A tu byłem? Nie, nie byłem. Jest tutaj klucz. Ciężko to zauważyć, ale jest. Dobra. Nie no. Nie wiem, co ci budowniczy, ci właściciele tych wież naprawdę lubili panienki na kobiety. Tak myślałem, że tu coś jest. Dobra! Czas kogoś zabić. No, co jest z tymi dźwiękami? Dobra, mam... Nie, nie mam wszystkich kluczy, ale... Mam teleport? Nie, ale jeszcze z tego nie korzystam, bo pamiętam, że to była drabinka. Do góry, tak jest. O, cholera.
W poszukiwaniu bomby. Tego szukam. Bomba, bomba, bomba. A nie, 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 nie. Dobra, nie zginiesz jednak. Bo niestety jak jestem niewidzialny, to nie widzę, w którą stronę celuję. Coś tu jest. Ej. Dobra. Nie no. Jeszcze jedna bomba i zginę. O cholera. O. Nie potrzebowałem bomby nawet, żeby zginąć. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby nie zabijać ich teraz. Ej! Odczep się! Ech. Dobra, dość tego. Nie, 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 nie. Nie mogę znaleźć. Jest po mnie, już po mnie. Nie to! Jezus, nie, apteczką go nie zabijesz. Dobra, nie żyję. No. No aż nie spodziewałem się, że aż tak źle będzie. Dobra, myślę, że przerwę to wideo i zacznę następne w kolejnym odcinku. Cześć!